Myślę, że na podstawie dzisiejszego, dzisiejszego castingu już mógłbym zrobić obsadę. Obsadzić główną rolę, czyli rolę Edith Piaf. Natomiast być może jeszcze w ciągu najbliższych dni wydarzy się coś nieoczekiwanego, że ktoś jeszcze zgłosi się w Warszawie, bo, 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 bo też tam rozpocząłem jakieś poszukiwania i może okazać się, że pojawi się jakiś czarny koń yy, tych castingów i, i, i będzie przyjemne rozczarowanie, że jest ktoś nowy, kto, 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 kogo jeszcze wcześniej nie słyszałem. Natomiast jestem zadowolony z tego dzisiejszego spotkania, bo rzeczywiście no, dało mi to taki asumpt do tego, żeby zacząć naprawdę myśleć o tym spektaklu, że, że on się odbędzie, ponieważ dzisiaj no przynajmniej ze dwie osoby były, które mogłyby zagrać tę rolę, tak mi się wydaje.
Je m'en fous du passé avec mes souvenirs.
Przecież
Czasem żałuję, że nie jestem z
czasem żałuję, że nie jestem z Tuani z chłopakami.
Nie musisz spędzić całego życia w rynsztoku tylko dlatego, że się w nim urodziłaś.
No ale ja... Ja tak nie mogę, ja coś udaję, nie wiem, próbuję być damą. Przepraszam. Przepraszam, skarbie.
Przede wszystkim
Nie żal mi, nie, nie żal mi tamtych dni, tamte dni, dobre, złe, śmiech i łzy utonęły we mgle. Nie, nie żal mi, nie, bo ja...
bałaś.
Niemożliwe.
Twoje prywatne życie jest twoim życiem prywatnym. Nie mieszaj do tego sceny.
Ale im się podoba, jak śpiewam dla ciebie. Patrz, wszyscy to założyli. Podczas całego tego tournée każdej nocy myślę o tobie. Wyobrażam sobie ciebie w tym twoim niebieskim szlafroku.
Daj spokój. Uważaj na swój głos.
Jezu, wszystko nie tak. Czasami żałuję, że nie jestem już z Tuani z chłopakami.
Nie musisz całego życia spędzić w rynsztoku tylko dlatego, że się w nim urodziłaś.
Milordzie, chodź pan tu, przy stole moim siądź, na dworze taki ziąb, że buty możesz zdjąć, ty się jak w domu czuj, nogi na krześle złóż, oddaj mi smutki twe i nic się nie martw, już pan pyta skąd go znam, po prostu znam i już, choć pan To wielki pan, a ja z ulicy kurz.
Ale wszystkim podobało się, że śpiewałam dla ciebie. Wszyscy to zauważyli. Wiesz? Przez całe tournée. Myślałam tylko o tobie. Wyobrażałam sobie ciebie w twoim niebieskim szlafroku.
Daj spokój, uważaj na swój głos.
Jezu, znowu coś nie tak? Wolałabym być z tłami, z chłopakami.
Nie musisz całego życia spędzać w rynsztoku tylko dlatego, że się tam w nim urodziłaś.
Ale ja czuję się tu nie na miejscu.
Za gość, skąd pan się tutaj wziął? Czy pan tu zgubił coś? Cóż, proszę siąść gdzie bądź, niech pan rozgości się. Może pan buty zdjąć, to nie przeraża mnie.